Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska i portal Dzień Dobry Białystok. Słuchajcie, najpierw wam powiem, że bardzo się w tym momencie dla was poświęcam, bo tu płynie woda, jest wieczór i jest masa komarów. One tutaj wszędzie, tego nie widać, ale one są wszędzie w tej chwili na mnie, komary, jakieś meszki i to strasznie mnie gryzie, więc docencie to, jak się poświęcam. A poświęcam się dlatego, że chcę powiedzieć o tym stawie, który jest za mną. On nie wygląda w ogóle jak staw, ale ja wiem, że to był staw, ponieważ ja się urodziłam na Dojlidach, tutaj niedaleko. E, zaraz za tym parkiem mieszkałam, później mieszkałam tutaj na ulicy Dojnowskiej i wiem, że tutaj całe życie był staw. To, jak on teraz wygląda, to woła o pomstę do nieba. Wiem, że y, zginęły niektóre dokumenty z Urzędu Miasta, które świadczą o tym, że tutaj kiedykolwiek był staw. E, trwa w tej chwili kontrola, e, która ma wykazać, czy ten staw jest, czy go nie ma. Ja powiem tak, odkąd się urodziłam, a żyję na tym świecie już ponad czterdzieści lat, wiem, że ten staw był. Tu mój tato łowił ryby, tu ja razem ze swoim tatą łowiłam ryby i ten staw na pewno tutaj był. To nie powinno tak wyglądać i ja myślę, że trzeba jak najszybciej doprowadzić to miejsce do tego stanu, jak to powinno wyglądać, bo szkoda, po prostu szkoda. Dzisiaj mamy bardzo mało takich miejsc, mamy mało zieleni, mamy też niewiele miejsc, w których można jakby wypocząć właśnie z wędką nad wodą, bo Białystok jest dzisiaj, no nie chcę już się powtarzać, że jest betonowy, ale jest, po prostu jest. Więc o takie miejsca po prostu trzeba dbać. I dobrze by było, gdyby ten staw udało się wyremontować. Mieszkańcy Dojlid składali wniosek do budżetu obywatelskiego, żeby odrestaurować ten staw, przywrócić mu dawny wygląd, taki, który tutaj kiedyś był, taki jak ja pamiętam, no ale niestety wniosek został odrzucony. Trudno powiedzieć tak naprawdę z jakiego powodu. Chciałabym bardzo jeszcze za swojego życia zobaczyć ten staw takim, jakim on kiedyś tutaj był, żeby tutaj znowu można było przyjść, czy na ryby, czy po prostu z kocem, z grillem i posiedzieć chwilę nad wodą. Naprawdę jest bardzo przyjemnie, mimo że naprzeciwko jest fabryka sklejek, od której no, są odpowiednie też i zapachy, i hałas, ale naprawdę tutaj w tym miejscu da się wypocząć. Ja bym nie chciała widzieć na tym stawie żadnej estakady, ani czteropasmówek, ani dwupasmówek, ani nawet e, choćby nawet kostki brukowej, bo to jest niepotrzebne. O takie miejsca należy się troszczyć, bo ich w Białymstoku brakuje. Z bardzo dużym poświęceniem wśród komarów, meszek i wszystkiego, co mnie w tej chwili gryzie. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska i portal Dzień Dobry Białystok. Pozdrawiam.